I teraz witamy serdecznie, powitajmy reprezentację Polski!
Piłka w siatce, gol! Gol, gol, gol! Bartek Ławkowski!
Szukaliśmy organizacji, którą możemy wesprzeć i trafiliśmy na Amp Futbol, z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. My działamy w branży logistycznej, od tego się zaczęło, tak, był to jeden z wyjazdów, w którym drużyna Amp Futbolu miała brać udział, no i od tego zaczęliśmy jako wsparcie logistyczne i tak to już trwa cztery lata. Podziwiamy na pewno ich zaangażowanie, to jak zaczynają podchodzić do spotkania, tak, to hasło wszyscy za jednego, jeden za wszystkich, to jest imponujące. Także tu jesteśmy pod dużym wrażeniem za każdym razem, kiedy możemy uczestniczyć w takich eventach jak ten dzisiejszy.
Z firmą I F B współpracujemy już od czterech lat. Już od czterech lat ta firma wspiera naszą działalność, wspiera naszą reprezentację. Nie byłoby sukcesów naszej kadry w Meksyku, gdyby nie I F B, nie byłoby sukcesów na Mistrzostwach Europy, gdyby nie wsparcie tej firmy. Także no bez wątpienia mogę powiedzieć, że jest to najlepsza logistyczna firma w Polsce, a może i na świecie.
I F B jest to nasz, nasz wieloletni już partner, wieloletni sponsor, który, który razem z nami buduje tą futbolową rodzinę, wspiera nas i jest z nami i dzięki właśnie naszym sponsorom możemy spokojnie przygotowywać się do, do mundialu.